Znajdujemy się przy Zamku Rzeszowskim, gdzie 75 lat temu, 5 września 1949 roku, komunistyczni oprawcy zakatowali w ubeckiej katowni kapitana Ludwika Więcława pseudonim Śląski, żołnierza kampanii wrześniowej, podziemia narodowego.
Ludwik Więcław to jeden z naszych podkarpackich bohaterów. Walczył przez cały okres wojny, walczył z okupantami, walczył o wolną Polskę. Kiedy wojna się skończyła, on chciał wrócić do normalnego życia. Chciał prowadzić swoją działalność, komuniści mu na to nie pozwolili, musiał uciekać. Później wrócił do działalności konspiracyjnej. Został oszukany. Obiecano amnestię. On w tej amnestii się ujawnił. Zgodził się, że zaprzestanie działań zbrojnych, że nawet poniesie konsekwencje za swoje czyny. Niestety komuniści chcieli na nim wymusić jak najwięcej zeznań, żeby wydał jak najwięcej osób, na co on się nie zgodził. On się nie dał złamać. Mimo tego, co mu zostało obiecane, został zamordowany. Pamiętajmy o takich postaciach. Cześć i chwała bohaterom.
Do dzisiaj nie odnaleziono jego szczątków. Nie ma miejsca, gdzie można uczcić jego pamięć. Dlatego znajdujemy się tutaj z planszą, którą stworzyliśmy w ramach wystawy Narodowcy z Rzeszowszczyzny – Ofiary dwóch totalitaryzmów, by wskazywać również mieszkańcom Rzeszowa, cóż to było za miejsce i co ono oznaczało dla polskich patriotów. To symbolicznie dzisiaj tutaj palimy znicz i oczekujemy, że w tym miejscu na murze tego zamku będzie widniała tablica, przy której będziemy mogli takich bohaterów czcić i wspominać ich pamięć.